Witam wszystkich bardzo serdecznie w dziesiątym odcinku z cyklu Let's Play SimCity. Ja jestem SatoHD i próbujemy razem tutaj dokonać czegoś większego, jakiegoś większego miasta zbudować. Włączmy czas. Ale tutaj jest nasze ostatnie centrum wystawnicze. Oj, co jest? Choroba. Chorują ludzie. Jak chorują ludzie, trzeba będzie zająć się troszeczkę też szpitalikiem, znaczy kliniką właściwie. Rozbudujmy ją, póki mamy pieniądze, bo później będzie z tym ciężko. Jest na maksa chyba rozbudowana, jeszcze tylko dajmy, dodajmy jeszcze jakiś tutaj hmm, dom pójdzie. Trudno. Myślę, że karetka jest ważniejsza niż dom. No i to jest wszystko, co z kliniką możemy zrobić. Straż pożarna, nie wiem, czy daje radę. Na wszelki wypadek dajmy im jeszcze może jedną siedzibę. Znaczy siedzibę, co ja gadam. Tutaj chodziło mi o garaż dla... Mm, dalej, jak to się nazywa? Mm, dla wozu strażackiego. No i impreza się zaczęła, jest sześćdziesiąt osiem, dziewięć osób, siedemdziesiąt już. I minus dwanaście tysięcy, a kosztowało mnie to piętnaście. Główna atrakcja, niech tylu zadowolonych niezamożnych turystów opuści dzień, czy opuszcza dzień miasto trzystu, fajnie. siedemdziesiąt. Kurczę no. Ile to produkuje? Szybko produkcji prądu osiem w godzinie szczytu. No to jednak ta atomowa jest najlepsza chyba. Spoko. Teraz trzeba to rozplanować miasto. Oj, z wodą był problem. To do wody trzeba nie dobudować jeszcze kolejne stanowisko. O, i spójrzcie, jak tu się rozniosła ta woda. Przez właśnie chyba oczyszczanie ścieków, jeżeli dobrze pamiętam.
Dodajmy jeszcze jedną taką... Taki zbiór... No, what the fuck, czemu za mało? Ile to kosztuje? Dobra, faktycznie mam za mało pieniędzy. No i co dalej? Co dalej? Będziemy próbować to miasto jakoś rozrastać, prawda? To jest ważne. Tutaj będą jakieś tam fajne rzeczy. Nie podoba mi się tylko ta spalarnia, że ona jest w tym miejscu. Zobaczmy, ile ona kosztuje. dziewięć koła, z czego kosztuje jeszcze, bo oczywiście to jest spalarnia jako tako też sama w sobie. dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć plus dziewięć jest trzydzieści cztery i ona będzie musiała być gdzieś tutaj przyniesiona. Na bank. Fajnie, fajnie. Czyli zbieracie te materiały, czy nie? Bo niby ciężarówki jeżdżą z tym i zbierają. A spójrzcie, no jeździ niby ta ciężarówka. Tylko ona w kółko jeździ. No i ona zbiera niby te wszystkie rzeczy, które da się um, przetworzyć. Ale widzę, że jakoś ich tutaj zbyt dużo nie ma. To jest lekki ból. Ostatnio w moim mieście, no to po tysiącami leciało. No woda, no, no widać, że wodę potrzebujemy, dobra. Spoko. Dobra. Przeciągnijmy jeszcze tą ulicę. Do, tak tutaj. Nie, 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 nie. Usuwamy tą ulicę. Teraz tak myślę, jak tutaj tę ulicę poprowadzić? Bo szczerze, no nie jest zbyt fajnie teraz przez to coś. Jak tak pójdzie, będzie... Dobra, niech tak będzie. Będzie lekko pod kątem. Jak tam co? Cały czas minus dziewięć tysięcy. Chyba już więcej ludzi nie przyjdzie, wiecie? Może być z tym problem. Dobra. Problem mamy, ale z, z wodą na razie. Ile to kosztowało? trzydzieści. To daj, dawaj, dawaj. Mamy kolejną wodę i teraz nadwyżki jest ile? <coughs> Przepraszam was bardzo za to, coś mnie bierze, gardło drapie ogólnie i powiem szczerze, że choroba mnie coś tak powoli dotyka. Da radę tutaj? Da radę tutaj, fajnie. Tu puścimy in... What the fuck. Dobra, to tu puścimy jeszcze jedną dróżkę.
Niezbyt fajnie, przez to, że tutaj jest to śmieciowisko. Tak ustawimy. Tak oczywiście też. I tak. No dobra. Mm-hmm. Dajmy jeszcze to. I teraz trzeba by było zwiększyć wartość gruntu. Prawda? Mm-hmm, mm-hmm. No i właśnie, ostatnio sprawdzałem sobie, bo chcia-, chcieliście tego streama, to, to, tamto. No i sprawdzałem sobie, czy będę mógł. I napotkałem pewną przeszkodę. A jaka to była przeszkoda, już wam mówię. Tylko najpierw zajmę się tą wartością i boję, boli mnie to, że tutaj te wścieki powoli nie wyrabiają. Ale tak poza tym jest wszystko spoko. Yy, przeszkodę taką, że... No dalej, gdzie one są? Tu są. I dajmy skwery. Skwery, bo wolę bardziej ja osobiście. O właśnie, tu chciałem dużo skwerów dać. I jaka to przeszkoda, pewnie się zapytacie. Ano, przeszkoda jest taka, że mm, jakby to wam opisać, żebyście dokładnie zrozumieli, o co mi chodzi. Tutaj też dużo skwerów jeszcze. Patrzę cały czas na pieniążki, bo wiadomo, pieniążki tutaj bardzo szybko można stracić. Gorzej z uzyskaniem później z powrotem ich. No i pięknie jest. Tylko może tutaj jakiś skwer damy. I jeszcze jeden. Żeby ten... No dobra, tym się jeszcze zajmiemy później. E, taka to jest przeszkoda, że e, nagrywałem oczywiście taki testowy odcinek z SimCity, a czy testowy odcinek, Jezu, trzydzieści sekund, to było coś takiego, żeby sprawdzić, czy to wszystko pięknie działa, czy silna nie zacina. Powiem szczerze, że przy, przy czterysta osiemdziesiąt p, czyli tej takiej prawie H D jakości, ale prawie, nie widziałem większych lagów, wszystko działało ładnie, lecz nie mogę ja sam oglądać tego, ponieważ moje wtyczki w przeglądarce crashują się. Nie wiem czemu, jeżeli znacie odpowiedź na to, a ta odpowiedź mi jest bardzo, bardzo, bardzo mocno potrzebna, to piszcie śmiało w komentarzach, gdyż, no mówię, no do końca sam nie wiem, jak to wszystko wychodzi, a najpierw ja sam to muszę ocenić, nim to dam dalej, żeby A co tutaj takiego jest, że nie można wytyczyć drogi przez budynki? Co to jest? O Jezu, co to ma być? Czemu przez taki walnięty jeden budynek nie mogę? Czekajcie, usunę to po prostu. Tak, wiem, przestałem zarabiać. Przez jakie budynki, człowieku? O czym ty do mnie mówisz teraz, bo e, za bardzo nie rozumiem tego, co ty do mnie mówisz. No widzicie to? Na wprost nie mogę, ale jak lekko podkręcę drogę, to będę mógł, no trudno, muszę trochę podkręcić. Tu damy więcej też... A, bo tu była dzielnica. Ta, dobra. Damy tak. No i puścimy miasto dalej, żeby się rozrastało. I jak to z tym? O, zarobiliśmy trzy, ty-, cztery tysiące prawie. No to mi się podoba. Fajnie, że zarabiamy. Spoko. Mm, tak teraz patrzę. Mm, śmieciowisko. Co tu ode mnie chcą? Musimy mieć więcej śmieciarek. Nie dociera do wszystkich. Dobra, edytuj. Mm-hmm. Pięć koła, dobra. Jedną śmieciarkę dobudujemy im, żeby nie, żeby nie sapali, że nie mają. Poczekamy na rozwój sytuacji. O, widzicie, już tysiąc zarabiamy. Przed chwilą mieliśmy na minusie. Już tysiąc zarabiamy, czyli nie jest wcale aż tak źle, jakby się wydawało. Tylko myślę, co tu wybudować. Właściwie to wysypisko śmieci by musiało być gdzieś tutaj najlepiej. Ale póki jest tam, to tam musi zostać. I co, no... dziewięć koła już zarobiliśmy na samym głupim jednym, <laughs> jednej zabawie. A jak widzą się towary, które się sprzedają? O Jezu, czemu to się nie sprzedaje? Może dlatego, że samochodów nie mamy. Nie rozwinęliśmy chyba do końca, prawda? A nie to. Tu chciałem kliknąć. No nie, no rozwinięte jest do końca. Czyżbyśmy mieli problemy z dojazdem? Tak jest, jest problem z dojazdem. Właśnie to tu się zaczynają schody. Nie jest problem wybudować miasto, tylko stworzyć je tak, żeby to wszystko w miarę płynnie działało. Jak widać u mnie zbytnio to nie działa płynnie. No ale w międzyczasie powinno się sypnąć trochę pieniążków. Wczoraj sprzedało się coś, czym się wydaje, czy skończyło się to? Nie, to cały czas się dzieje. To musiało się coś sprzedać. Tak, sprzedały się rury. Fajnie.
Spoko. Dobra, co ja chciałem zrobić? Czego my tu nie mieliśmy? Oczyszczalnia ścieków. I dajmy jeszcze jedną tą rzecz. Nie wiem, jak to się poprawnie nazywa, nie jestem specjalistą. To jest zbiornik szamba. Człowieku, z czym do ludu? Dobra, tu nam się już budują fajne, widzę jakieś zagięte, czasoprzestrzenne e, budowle. No i co dalej, co dalej? Dalej musimy rozwijać miasto, żeby ludzi przybywało do nas. No pewnie. Dobra. Mm. Tak myślę, czy czasami powoli szpitala nie budować. Mamy dwa tysiące na plusie, a szpital ile bierze? tysiąc siedemset. I sto dwadzieścia jest potrzebne kasy. Obligacje, patrzę na obligacje nasze, też nie jest zbyt wesoło. Chociaż, chociaż. Spoko, poczekamy jeszcze chwilę. I coś mi się wydaje, że ten szpital wybuduje gdzieś tu, albo gdzieś tu. To się zobaczy. No, medycyna musi być mimowolnie, ponieważ jeżeli będą chorować, no to ludzie będą uciekać z naszego miasta. Jeżeli się za-, zauważyliście ruch, em, jakby to powiedzieć, nie umilkł, bo ruch nie milknie, lecz, no, zmniejszył się stanowczo. Yy, po, przez to, że jest godzina dwudziesta trzecia i w, no jakby to nazwać, jest to takie, e, rzeczywiste odwzorowanie, że ludzie faktycznie najwięcej jeżdżą w godzinach siódma, kiedy jadą do pracy, a szesnasta, piętnasta, kiedy wracają. Tak, a normalnie no to nie jeżdżą aż tak dużo. Dobra, trzydzieści pięć koła, fajnie. Wow, to naprawdę będzie wielkie coś. Niedziela, niedziela, niedziela. Urządź udaną imprezę na stadionie w samym, w swoim mieście. No, czyli się udała impreza. Brawo. Dobra, no ale z tym chyba poczekamy, jeszcze nie będziemy ich tak truć co chwilę. Nie, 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 nie. Trzęsienie ziemi, nie. Fuck. Wow. Tu jest epicentrum. Że ich posrało. Jak mi tutaj co, to jak to mi tu runie, nie? Tu runęło. O, nie, no, no mój budynek. Nie. Okej. Jestem zszokowany. Jestem dosłownie bardzo mocno zszokowany. Nie mogłem im pomóc, nie mogłem nic zrobić. To wszystko było poza moim... Co to jest? Średni ogród z rzeźbą, niestety. Będę zaraz będę budował to. No niestety, nic nie mogłem zrobić. Oni sami. To się samo tak jakoś stało.
I tu jeszcze jeden, dobra. No trudno, i tak się zdarza, prawda? Trzeba żyć dalej. I... What the fuck, ile tu tych poż... Co mi tu płonie? Fuck, ale tego tu dużo jest. Spo... Wow, wow, raz, dwa, trzy, cztery. Nie no, wozy strażackie nie będą nadążać. Fuck. Klinik, nie, dom przy klinice się pali. Ja pierdzielę. Nie no, trzeba dodać jeszcze jakieś tutaj... Jeszcze radiowo... Radiowozy jakieś. Dobra, jest max. Już jest max, więcej nie mogę dać. Miejmy nadzieję, że to jakoś opanują, bo będzie ciężko, będzie bardzo ciężko. Jezu, a tu... No nie powiecie, fajnie wygląda ogień, prawda? Wyobraźcie sobie, że idziecie sobie ulicą i oglądacie sobie takie właśnie piękne rzeczy. A tutaj coś się buduje, tutaj też fajnie, pali się wielki wieżowiec. No i coś z ciekawości podchodzicie pod sam wieżowiec i patrzycie do góry, ale ja do góry spojrzeć nie mogę niestety. Dobra, mniejsza z tym. <laughs> Ale nawiedziło nas pierwsze trzęsienie ziemi, pierwsza katastrofa w tym mieście. A tak oto wygląda ten budynek, o którym wspominałem, który jest epicki. Agrimerge, a, Agrimerge właściwie. <laughs> O, mamy ogromną sprzedaż, fajnie. Dobra, jesteś do kasacji jeszcze trzy opuszczone domy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie, nie, nie klinika, anuluj. Nie klinika, to miało być. No trudno, czego się nie udało ratować? No tego się nie udało ratować. Dobra, tu było trzęsienie ziemi gdzieś, nie? To będę potrzebował, będę potrzebował. Jakiś park mały, coś, coś. Damy to tak i stronę. Niech się ludzie cieszą. Jezu, cała ulica płonie. Ej, to, to jest fajne. To mi się podoba. Zobaczcie, jak to fajnie z oddali wygląda. Czekajcie, jesteśmy na... <laughs> Tylko ty możesz zapobiec pożarom, ugaś więcej niż tyle pożarów w ciągu jednego dnia. Jesteście, kurczę, jesteście tutaj przy, przed domem, wychodzicie sobie, patrzycie, a tam smugi dymu się pali. No genialnie to zrobi, mi się podoba to rozmazanie ekranu, to wszystko. Więc jeżeli ktoś się jeszcze raz zapyta mi, czy warto kupić SimCity pięć w tym momencie, to dosłownie dla mnie to będzie jednoznaczne z tym, jakbym go teraz wziął i z kiełbasy walnął przez łeb. Bo naprawdę warto, jeżeli masz ochotę, jeżeli jesteś fanem przede wszystkim y, Jeszcze się pali. Jeżeli jesteś fanem przede wszystkim SimCity, to ty nie możesz opuścić tej produk- produkcji. To nie jest to samo co Societes, gdzie gra była wręcz do dupy. <laughs> Tutaj wszystko jest piękne. Fakt faktem niektóre rzeczy są uproszczone, ale... Ale jest pięknie, naprawdę. I uwierzcie mi na słowo, że warto zainwestować te, no, przykładowo, już mówię maksymalnie jak się da, czyli o edycji nielimitowanej, tylko kolekcjonerskiej, tak to się ona nazywała, to najwyższa, nie jestem pewien teraz, więc w razie jakichś błędów poprawcie mnie. Ona chyba kosztowała sto osiemdziesiąt złotych. Jak najbardziej warto kupić, naprawdę. I teraz powiem to tak jak... No nie, nie powiem. Wow, tu też się pali, <laughs> wszędzie się pali, no co jest, kurde. Dobrze, że atomówka mi nie padła, bo jakby padło, to, to by był dopro, dopiero niezły ubaw. Nie to chciałem nacisnąć. Zrobimy imprezę, ale teraz krosy były, to zrobimy zawody sportowe. Zrobię to. <laughs> Okej, dobra. No cóż, tutaj się jeszcze też spłonęło, się spaliło. No i no chyba na razie tylko tyle mogę zrobić, prawda? Jak tutaj to wszystko wygląda? Ładnie, a tutaj zbierają, no znowu brak materiałów wyt-, wytwórnych. A więc jeżeli ktoś też mi potrafi odpowiedzieć na pytanie, czym, jak, jak, kiedy, dlaczego zbierają te materi-, materiały wtórne, poprawiam się, bo wtedy powiedziałem źle, niech mi napisze w komentarzu, bo nie rozumiem, czemu czasami mam brak materiały wytwórne, a czasami zbierają. Nie wiem, czy to zależy od wielkości miasta, tego jak to wszystko się szybko zużywa i ilości śmieci, czy też od czegoś innego. No dobra, i myślę, że na dzisiejszy odcinek to będzie wszystko. Mam nadzieję, że się spodobało, <laughs> spodobały wam się moje pożary, moje trzęsienie ziemi i przede wszystkim, no dalej, pojawia się, moje corporaty. Tak, chyba corporaty. No i cóż, co to, to, co to tutaj? Nie! Nie! Moja szkoła! Czemu mi nie mówicie? Dobra, my to się zajmiemy w następnym odcinku. Teraz ja się z wami żegnam. Siema, narapa. Cześć!